To jest kontynuacja w poszukiwaniu zombinga. Znaczy w polowaniu. I na początek trzeba zjeść. Coś zjeść. Siekierka się przyda w sumie. Żelazo można nawet przepalić. O proszę. A w sumie można przyciszyć. O. No idziemy ścinać drzewka. Każde drzewo się liczy. Nieraz jest za cicho, nieraz za głośno. No, w sumie zostawię, bo już nie wiem, na ile miałem tam, na poprzednim. Pewnie na maksa. Siekierka się może przyda. To też, no miecz też, kilof na wszelki wypadek. A jeszcze będziemy drewnianymi rzeczami, bo nie chcę za mocno. Może? Zostaw. Lamusie. Znowu mi świnka morska piszczy. Ale trzeba iść po śladach, które pewnie mogą nas doprowadzić, jak zginęliśmy. O, pamiętam, chyba tu byliśmy. Ale którędy szliśmy? No nic. Od nowa. A jeszcze noc idzie.
Jeszcze jest. No szybciej kop. Noc idzie, chłopie. Patyki. Crafting. Nie, robię na opak to. Bo i tak nie ma tutaj co się zastanawiać szybko. Ale z ziemi trzeba też robić. Teraz jesteśmy takimi nubkami. A przed śmiercią byliśmy takimi bardziej uzbrojonymi. Taka lepianka na szybko. Jeszcze nam do ziemi. O nie, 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 nie. Dobra. Zróbmy sobie na szybko łopatę, jak zdążymy przed potworami. A pewnie zdążymy. No nie Oddawaj to drewno. No, musieliśmy to poświęcić. No już tam jest szkielet. Nie. Chłopie, szybciej, bo tu zaraz giniemy. Tylko żeby jeszcze Endermanów tu nie było, to będzie hit. Dawaj, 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 dawaj. Biegniesz, biegniesz, biegniesz. Dobra, tak wygląda nasz domek. Po śmierci. Dobra, to widzimy się, jak będzie dzień. A więc jest już dzień. Nie chciało mi się czekać, więc użyłem komendy. No trzeba było tak na szybko. Wiem, że na survivalu to używanie tego jest źle, ale no trzeba było.
Może spróbujemy znaleźć ten stary domek? Coś znowu tam, jakieś bąbelki. Dobra. Musiałem usunąć parę rzeczy. Ale nasz domek. Tylko trzeba zebrać te klocki wszystkie. Wiem, że to jest nudny film teraz, ale mamy jabłko. Super. Okej. Łopata w dłoń i heja, idziemy naprzód. To będzie nasz miecz. Słuchajcie, nie macie miecza, używajcie łopaty. Tą rzeką powinniśmy się kierować. O tak, to są te góry, pamiętam. Widać nasze ślady jeszcze. A teraz jakaś mucha mi lata w pokoju. No to jest ta rzeka w sumie, więc możemy nią spróbować iść. A, nie sięgniemy tam. Super. Teraz? Nie te przyciski. A i mam autoskoka włączonego. Nie pytajcie czemu. Tak się już na nim nauczyłem, że nie chcę go nawet wyłączać. Znaczy jakoś dałbym radę, ale po co znowu szukać to w ustawieniach? I voila, mam... O, jeszcze nasze itemy są.
Są nasze itemy. Spadła, dziadzie jeden. Nasza motyka. Nasza motyka. Nie, do góry, do góry, do góry. Dobra, chyba tylko tyle udało nam się odratować. Dobra, to najważniejsze rzecz lepiej sobie tu zostawić. Mucha brzyka. A, to jednak pszczoła brzyka. Ale wielka. No dobra. O, ty mnie zabiłeś chyba. Szykuj się na śmierć, zaraz zginiesz. Albo ja znowu. No, podejdź. Jej, zabili go, sami się wytępili praktycznie. Jabłuszko. No, niech się nam życie zregeneruje. Ile się mu zachce zregenerować? Super, 11 minut. O, to ty. Ja nie umiem sterować na telefonie i walczyć tak. Wypadł? Nie. Aha, dobra, powietrze. Da się to podnieść? Czemu? O, mamy krzemień, przyda się. Krzemień się zawsze nam przyda.
A dużo życia mamy? A ja już myślałem, że nie znajdę tego domku i bym musiał nazywać ten odcinek Pierwsza śmierć i nieodnalezienie domku. Więc dlatego trzeba jak najszybciej sobie łóżko jakieś zdobyć. Poczekajcie, tylko wypuszczę jakąś muchę. No, mucha wygoniona. A więc chodźmy. A w sumie nożyczki można wziąć i sobie zrobić. Lepiej zamknąć drzwi. Krowa. No, krowa się zawsze przyda jako jedzenie. Dobra, znowu będzie czekanie. Albo w sumie można sobie w nocy pochodzić po górach, może jakieś potwory się pozabija. No jak wyceluję tylko. Potwory, halo. Miałem w planach nagrać World of Tanks na komputerze, ale programu nie mogę znaleźć. Znaczy nie mogę. Z rodzicami nie mogę w sumie znaleźć. Ale okej. Chodźmy sobie zmienić mieczyk. A kij, patyki mamy, dobra. To w sumie można już tak sobie dać.
Siekierkę. I łopatę. Dobra. I mamy tylko... Ja bym jeszcze te drewniane sobie wymęczył. Mięso można tu sobie zostawić, to też. Dobra, i segregacja tak na szybko. Na nocne wyprawy. Zapasówki. No to oczywiście zostawiamy. To też. To też. No, jedzenie oczywiks. Dobra. A, nożyczki. Dobra, reszta może jakby przepaść na złom. O, siema. Jak jest dzień, to nie są takimi cwaniakami. Gdzie tu są potwory? Halo. Przecież mam na normalu. O, pająk. Dobra, w sumie węgiel można sobie pozbierać. Dopóki coś mnie nie zaatakuje. Czyli ten odcinek będzie jakby na dwa odcinki podzielony. A łączyć nie umiem. Dobra, ile ten... Myślałem, że creeper. Dobra. Chodźmy gdzieś polować na potwory. No to jest takie w sumie bez sensu. Dobra, to miej spinaczki.
No i proszę, są tam potwory jakieś. Jak wypadnie ze szkieleta łuk, to w sumie byłoby super. O, ty lamusie. Endermana tam mamy. CSGO. Wypadł łuk? Nie. Kripcio. Nie. Kripcio. Uciekaj! Jakoś zdołałem wrócić. Ale to nie było takie łatwe. I trzeba najpierw tępić creepery. To jest zielone, nie powiem co. O, oko pająka, super. Łoty. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Łoty! Zostaw! Berka się bawisz? I mamy enderperłę.
Stój, świniok. Na schabowe pójdziesz. Dobra, trzeba jak najszybciej domek znaleźć. Aha, dobra. Jesteśmy prawie że w domku. Łóżka jeszcze nie mamy, więc ciężko powiedzieć, że będziemy się tutaj odradzać. Ale trzeba powiększyć nasz skład. A więc stwórzmy sobie kolejną skrzynkę. Dajmy sobie ją na przykład nad nią. Tak się robi domy. Każde wolne miejsce trzeba uzupełniać. Strzały są. Albo sami sobie taki łuk zrobimy. Ale to chyba trzeba 3 nitki. Linek. Nie wiem. Odłożymy rzeczy. I będzie koniec odcinka. A więc koniec odcinka. Cześć.